Zaczynamy D N A Rynków, czyli program o tym, co istotne dla giełd, gospodarek i dla Twoich pieniędzy. W ciągu kilkunastu najbliższych minut dowiesz się, co wydarzyło się na rynkach i gdzie można było zarobić. A także dowiesz się w ciągu tych kilkunastu najbliższych minut, co wydarzy się w tym tygodniu na rynkach i co trzeba absolutnie wiedzieć, aby nie stracić o tych zyskach, o tych naszych profitach przyszłych i dobrych inwestycjach dokładnie w tym programie. Ja nazywam się Paweł Cymcyk i zapraszam na D N A, a D N A to oczywiście dane tygodnia, to najważniejsze wydarzenia i oczywiście również aktywni widzowie, aktywni widzowie, którzy zadają pytania. Te pytania, które przez ostatni tydzień zadawaliście na stronie D N A rynków kropka com, będą dokładnie w tym programie, w drugiej części tego programu, ale również oglądając na żywo w poniedziałek o dziesiątej D N A możecie również zadawać te pytania. Pytania, które będą w tej chwili zadane, będą też, y, miały swoje odpowiedzi. Odpowiedzi w drugiej części programu, ale zanim przejdziemy do tej drugiej części i do właśnie pytań od widzów, to jeszcze ten odcinek D N A Rynków. Ten odcinek to niebezpieczne obligacje. Obligacje zawsze kojarzą nam się z absolutnym niemalże bezpieczeństwem, a tymczasem te najbezpieczniejsze obligacje w Europie stają się powoli najniebezpieczniejszą z bezpiecznych inwestycji, które są dostępne. O co chodzi? O to zaraz pokażemy dokładnie w D N A. Ale zanim pokażemy, zobaczmy, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu, o czym mówiliśmy w ostatnim odcinku D N A Rynków, na co koniecznie trzeba było zwrócić uwagę, aby wiedzieć, co się będzie działo. Punkt pierwszy i najważniejszy. W zeszłym tygodniu usługi w Stanach, czyli konkretnie ta pomarańczowa linia, znalazły się, uwaga, najwyżej od grudnia dwa tysiące piątego roku. To jest dokładnie to miejsce, najwyżej od grudnia dwa tysiące piątego roku, czyli bardzo, bardzo dawno temu. I Stany Zjednoczone i amerykańska gospodarka zarówno w produkcji, to jest niebieska linia, jak i w usługach, to pomarańczowa linia, trzymają się po prostu, no nie można użyć innego słowa, wyśmienicie, świetnie i doskonale. A więc Stany Zjednoczone, największa światowa gospodarka, jest na rozpędzona, jest rozpędzona i pędzi niczym, e, no, takie T G V, które faktycznie zmierza do rozwoju i rozkwitu. Tyle tylko, że ten rozwój gospodarczy na razie no, niespecjalnie widoczny w indeksach. Indeksy już rosły, dane gospodarcze dopiero w tej chwili rosną, a więc Ameryka trzyma się dobrze. To informacja z ostatniego tygodnia, ale nie tylko największa gospodarka na świecie trzyma się dobrze, również mówiliśmy o drugiej najważniejszej gospodarce, czyli o chińskiej. I ta chińska w zeszłym tygodniu pokazała, ile wyeksportowała i też niezwykle istotna inf-, informacja, chiński eksport liczony procentowo urósł o czternaście procent w skali rok do roku, ale liczony nominalnie, ile miliardów dolarów wyeksportowano w postaci towarów z Chin, to jest, uwaga, blisko czterdzieści siedem i trzy dziesiąte miliarda dolarów. Ten chiński eksport jest w tej chwili największy Od zawsze, a więc druga najważniejsza i największa gospodarka na świecie, chińska, też na niesamowitym rozpędzie, też pędzi i też się rozwija. Tyle tylko, że chiński eksport jakoś specjalnie na inwestorów nie wpłynął, bo ci skupili się na Europie i w zeszłym tygodniu również w D N A Rynków mówiliśmy, że Europa to oczywiście Niemcy, a jeżeli Niemcy, no to niestety problemy. Niemiecka gospodarka w przeciwieństwie do tej amerykańskiej, do tej chińskiej nie ma się coraz lepiej, wręcz przeciwnie. Ma się coraz gorzej. Niemiecka produkcja przemysłowa, o której mówiliśmy w ostatnim odcinku D N A Rynków, na którą mówiliśmy, że koniecznie trzeba zwrócić uwagę, no, widać dość wyraźnie, że ta produkcja niestety coraz niżej. Teraz nawet na minusie cztery dziesiąte procent to spadek niemieckiej produkcji w ostatnim miesiącu, a więc słabo. Zapomnieliśmy już o dawnych czasach, kiedy faktycznie tutaj mówiliśmy o solidnych wzrostach niemieckiej produkcji. Teraz to już dawno, dawno za nami. E, niemiecka produkcja słabnie, ale to, co nie słabnie, co drożeje najbardziej w tej chwili w Europie, to właśnie niemieckie obligacje. Na tym wykresie macie rentowności dziesięcioletnich niemieckich obligacji, a więc takich najbardziej bezpiecznych papierów w Europie. Jeżeli chcesz mieć bezpiecznie ulokowane pieniądze, to dokładnie trzeba kupować niemieckie obligacje i te niemieckie obligacje, mimo że ich rentowność spada, to oczywiście cena drożeje. O tym mówiliśmy wielokrotnie w D N A Rynków, że kiedy rentowność idzie w dół, to cena faktycznie w euro idzie w górę. I co teraz się dzieje? Teraz, proszę Państwa, mamy rentowność, a więc możliwość zysku na niemieckich obligacjach najniższą w historii. To oznacza, że w tej chwili pożyczając Niemcom na dziesięć lat pieniądze, rocznie dostaniemy jeden procent. A więc jeżeli teraz ulokujecie tysiąc złotych w niemieckich obligacjach dziesięcioletnich, to będziecie mieli dwa razy więcej, dwa tysiące za, uwaga, za siedemdziesiąt lat. Tak, to nie pomyłka, za siedemdziesiąt lat będziemy mieli dwa razy więcej. Jak kupimy teraz dla kogoś nowonarodzonego, to na emeryturę będzie miał zaledwie dwa razy więcej pieniędzy, a więc to jest bardzo wyraźna oznaka tego, że już naprawdę bezpieczeństwo jest warte każdej ceny. Wszyscy rzucili się na niemieckie obligacje, wszyscy je kupują, no i wszyscy też uciekają z gotówką właśnie w to bezpieczeństwo. Niemieckie obligacje też wpłynęły na rynki. To, co zobaczymy, jak zachowały się rynki w ostatnim tygodniu, to dokładnie na tej planszy warszawski indeks giełdowy, czyli ten WIG trzydzieści, nasz najważniejszy indeks, w dół, półtora procenta na minusie, a średnia za ostatnie sześć miesięcy no, jest już na minusie, czyli po prostu ten indeks w skali sześciu miesięcy spada. Amerykańska giełda delikatnie na plus trzy dziesiąte procenta, euro złoty również delikatnie na plus, ale to nie jest specjalnie dobra informacja, w końcu są wakacje, wszyscy wyjeżdżają, a więc potrzebne są euro i dolary. Euro i dolar drożeje. To, co jest oczywiście najciekawszym aktywem w ostatnim tygodniu, wybranym specjalnie przeze mnie dla Was, to nic innego jak niemieckie obligacje. I te obligacje W tej chwili dają jeden procent na dziesięć lat. No, przez każdy rok tych dziesięciu lat będą dawały jeden procent, ale w skali ostatnich dwunastu miesięcy to, co dokładnie widzieliście na tym wykresie, to jest dokładnie ten gigantyczny spadek rentowności, co oznacza, że w dwanaście miesięcy zyskaliśmy, inwestując w niemieckie obligacje, blisko pięć i pół procent. Naprawdę bardzo, bardzo dużo, co wyraźnie pokazuje, że na rynkach dzieje się dużo. Europa w potrzasku, Ameryka w rozkwicie, a Chiny zaczynają się budzić. I gdybyś miał pytania odnośnie tego, co się dzieje na giełdach, gospodarkach, albo co się dzieje w Twoim portfelu, zawsze to pytanie możesz zadać na d n a rynków kropka com. Te pytania, które tam padają, te pytania, które tam zadajecie, potem są na nie odpowiedzi dokładnie w tym programie, czyli dokładnie w D N A Rynków. I kiedy już chcemy wiedzieć, co się będzie działo dokładnie w tym tygodniu, jeżeli chcemy być na bieżąco, to przejdźmy przez ten tydzień, który przed nami. Ten tydzień, który zaczynamy oczywiście tytułem niebezpiecznych obligacji. W tym tygodniu, no w poniedziałek za dużo się nie wydarzy, praktycznie rzecz biorąc. Jedyną informacją to raport Banku Japonii o japońskiej gospodarce. Ten raport już za nami, ten raport no nie wstrząsnął rynkiem, ale co istotne, solidnie dwuprocentowo wzrósł nam niemiecki, e, japoński oczywiście Nikkei, czyli japoński rynek, bo widać, że japoński bank będzie dalej drukował. drukował. Wszyscy się cieszą, wszyscy widzą ożywienie w japońskiej gospodarce, no to i japońska giełda również w górę. To już za nami. Co jeszcze przed nami w tym tygodniu? Przejdźmy do wtorku. We wtorek również informacje z Japonii. Przede wszystkim japońska produkcja, która ma urosnąć o trzy procent w skali roku. I to byłaby dobra informacja, dlatego że ostatnio mieliśmy faktycznie z, Japonii, z japońskiej produkcji trochę takie mieszane dane. P M I spadało, jeżeli chodzi o zamówienia też były trochę niższe, więc japońska produkcja idąca faktycznie w górę, no to byłaby dobra informacja. Wszystko powyżej trzech procent będzie zinterpretowane dobrze. Co jeszcze będzie we wtorek? Jeszcze we wtorek niemiecki indeks Z E W, czyli nastroje analityków i inwestorów w niemieckiej gospodarce, a w zasadzie wśród niemieckich instytucji finansowych. I proszę zobaczyć, że ten, ta prognoza tego indeksu to dwanaście, osiemnaście punktów, a jeżeli spojrzymy na to, jak Niemcy czuli się w ciągu ostatniego roku, to bardzo wyraźnie widać, że niemieccy analitycy, inwestorzy dokładnie do Sylwestra czuli się bardzo dobrze i wtedy mówiliśmy, że to już jest trochę zagrożenie, bo jak się wszyscy czują bardzo dobrze, to pewnie będzie korekta. Teraz z miesiąca na miesiąc rzeczywiście samopoczucie niemieckich analityków idzie w dół. To nie jest jeszcze zła informacja, ale gdybyśmy widzieli takie solidne tąpnięcie w tych oczekiwaniach, to wtedy też w D N A Rynków powiemy, że trzeba się tym indeksem martwić. Jak wszyscy z kolei się boją, to można być chciwym, ale to też może oznaczać, że faktycznie perspektywa gospodarcza na najbliższy kwartał się solidnie zmienia. Na razie obserwujemy, nie reagujemy na ten wskaźnik, ale warto zwrócić uwagę, co się będzie z nim działo. My przejdźmy już do środy, gdzie w środę w sumie jedna informacja, która może zaskoczyć większość inwestorów. Przede wszystkim P K B w Japonii, czyli to, jak się zwiększyła, a w zasadzie jak się zmniejszyła japońska gospodarka, bo w drugim kwartale ma ona spaść, tak, to też nie pomyłka, o siedem i jedną dziesiątą procenta. Skąd też tak solidne tąpnięcie? No proszę być spokojnym, to jest ujęcie zannualizowane, czyli urocznione i tak na dobrą sprawę. W drugim kwartale na pewno japońska gospodarka nie rosła tym tempem, na pewno się, e, trochę skurczyła, ale ten spadek nie powinien przekraczać, taki prawdziwy, taki liczony kwartał do kwartału, półtora procent. I to ta informacja będzie najważniejsza. Czołówki gazet wypełni spadek o siedem procent, ale proszę się tym nie przejmować. E, jeżeli będą wtedy spadki, to to raczej sytuacja dobra do zakupów, a nie do sprzedawania. Tak czy inaczej japońska gospodarka trochę pod presją w środę. A jeszcze oprócz tego druga gigantyczna azjatycka gospodarka, czyli Chiny. Tutaj ma być chińska sprzedaż i chińska produkcja. Obie informacje myślę, że bez wątpienia takie skośnookie, uśmiechnięte buźki można dorysować, bo obie informacje powinny zdecydowanie zaskoczyć pozytywnie. Powinny rosnąć, bo chińska gospodarka, jak sami widzieliście, coraz więcej eksportuje, a więc też pewnie będzie z pewnością więcej produkcji, tu będzie większy plus, a w sprzedaży nawet te dwanaście i pół procenta to będzie wystarczający wynik. Nas tu w Polsce najbardziej będzie interesowała inflacja, a w zasadzie nawet deflacja, bo dokładnie w środę będzie informacja o tym, jak zmieniły się ceny w Polsce w ciągu ostatniego miesiąca. No i to, co widzicie na tym wykresie, to jest dokładnie inflacja w Polsce, a więc ile te ceny rosły lub spadały. Widać bardzo wyraźnie, co opowiadaliśmy wielokrotnie w D N A Rynków, że w dwa tysiące dwunastym, trzynastym roku ta inflacja nam spadała. Potem prognozowaliśmy, że będzie jej raczej takie utrzymanie się z tendencją wzrostową. Tych wzrostów jeszcze nie widać, no ale teraz powinno być widać również spadek, czyli ta pierwsza w Polsce deflacja. Pierwszy raz w Polsce powinniśmy zobaczyć spadek cen rok do roku o dwie dziesiąte procenta. To niewiele, ale to też nie jest stan permanentny, więc proszę się do tego nie przyzwyczajać. Raczej te ceny będą zakręcały już właśnie w czwartym, trzecim, czwartym kwartale dwa tysiące czternastego roku, a więc deflacja na razie moim zdaniem nie grozi Polsce. Jednorazowy wybryk to jeszcze nie faktyczna zmiana. Ale w środę będzie jeszcze jedna informacja, mianowicie ta na samym końcu, dokładnie sprzedaż w Stanach Zjednoczonych, a więc to, jak się Amerykanie czują i ile pieniędzy wydają. To ważne, bo oczywiście im lepiej się amerykański konsument czuje, tym więcej wydaje i tym lepiej się czuje amerykańska gospodarka. To, co widzicie na tym wykresie, to właśnie sprzedaż w Stanach Zjednoczonych w poszczególnych miesiącach i też wyraźnie widać, że Amerykanie czują się dobrze. Widzieliśmy to po indeksie nastrojów konsumentów, widzieliśmy to po indeksach I S M, widzimy to cały czas, jeżeli chodzi o Amerykę. Ameryka na razie z samymi plusami. To aż straszne, bo wszystko jest tam tak dobrze, że wystarczy jedna zła informacja, aby, e, pewnie część inwestorów stwierdziła, że jest za dobrze, że to aż niemożliwe, żeby był aż tak dobry obraz amerykańskiej gospodarki. Na razie Dokładnie tak to wygląda. Sprzedaż w górę, produkcja w górę, a nastroje konsumentów też rosną. Tyle można powiedzieć ze środy, która jest z pewnością najważniejszym dniem tego tygodnia, bo w czwartek już informacje mocno historyczne. Przede wszystkim niemiecki P K B za drugi kwartał, czyli jak się zmieniała niemiecka gospodarka, plus półtora procenta. Umiarkowany sukces. No nie ma żadnego jakiegoś szału, wszyscy mniej więcej to już wiedzą, więc powinno być ok. Polska gospodarka również za drugi kwartał poda swój wynik. No i tu można powiedzieć trochę gorzej. Wszyscy spodziewali się bardziej e, okolicy trzy i pół procenta. Jeszcze parę miesięcy temu. Okazuje się, że wszystko, proszę Państwa, wszystko powyżej trzech procent to już będzie uznane za sukces, choć niewątpliwie będzie niżej niż te trzy i cztery dziesiąte w pierwszym kwartale. Niestety trochę spowolniliśmy i niestety wszystko wskazuje na to, że w tym trzecim kwartale też będziemy spowalniali. Tyle w czwartek i kończymy ten tydzień piątkiem. Piątkiem, który u nas konkretnie będzie wolny, bo piątek wolny na warszawskiej giełdzie, a więc nie pohandlujemy. Ale Ameryka handluje i to dużo, bo będzie miała też jeszcze produkcję ze Stanów Zjednoczonych. Ta produkcja, no też oczywiście nie zaskoczę Was w tym momencie, ostatnio rośnie bardzo dynamicznie, no i praktycznie rzecz biorąc takich zagrożeń w amerykańskiej produkcji, usługach, konsumencie po prostu w tej chwili nie ma, a więc Amerykanie się cieszą. Kolejna uśmiechnięta twarz, śmiejący się nam w twarz, można powiedzieć wcześniej Ben Bernanke, a teraz Janet Yellen, która mówi tak, miałam rację, amerykańska gospodarka radzi sobie dobrze. No i jeżeli my chcemy radzić sobie dobrze ze swoimi inwestycjami, to co musimy wiedzieć? Przede wszystkim jak wyglądała sprzedaż detaliczna w Stanach Zjednoczonych, czy Amerykanie kupują faktycznie więcej, czy stosunkowo powstrzymują się od zakupów, co byłoby złą informacją. Polski P K B, choć historyczny, na pewno będzie miał swoje miejsce w mediach, więc warto o nim mówić, warto go znać. I na koniec inflacja w Polsce. Czy rzeczywiście ta deflacja po raz pierwszy w historii polskiej gospodarki wystąpiła? Te trzy informacje są najważniejsze na ten nadchodzący tydzień, ale jest jeszcze jedna, mianowicie jedna, która mówi o tym, że w kolejnym tygodniu D N A niestety nie będzie. Za tydzień D N A na urlopie, więc o tych wszystkich informacjach ważnych w tym tygodniu oraz w kolejnym z pewnością usłyszysz. Tylko usłyszysz już w kolejnym odcinku D N A Rynków, a więc tym, który będzie dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Na ten odcinek, na ten odcinek pourlopowy, jeszcze przedszkolny, serdecznie w tej chwili wszystkich zapraszam. A teraz też zapraszam na drugą część programu, gdzie będą pytania od widzów.